Trochę nieuzgodnione, ale spróbuję zadać. Dotyczące, u nas powstaje w Polsce coś takiego jak KSeF. To jest, generalnie mówiąc w skrócie, wystawiam fakturę, ona idzie z jakąś przychodową dla mnie, czy jakąś, to ona idzie z automatu cała, w całości, wszystkie punkty, czyli data wystawienia, miejscowość, co było przedmiotem usługi, jaka kwota, jaka stawka VAT-u, odbiorca, wystawca, wszystko idzie od razu do Urzędu Skarbowego. Czyli to automatycznie jakby wysyłane, a najpóźniej w chwili tam składania deklaracji za jakiś miesiąc. To się wszystko jakby dopiero kształtuje ten system, ale ma państwo, urząd, Ministerstwo Finansów ma wiedzieć o tobie, no właśnie o każdej fakturze przychodowej i kosztowej, tak, że sami są w stanie, będą w stanie skontrolować poprawność tych deklaracji podatkowych i wysokości płaconych podatków.